Jeżeli chodzi o Denisa, y, kto, y, czekajcie, bo muszę wyciszyć tutaj.
Nie, panie Łukaszu, już, już ten.
No wycisz, wycisz, wycisz.
Muszę, muszę tutaj wyciszyć Tomka. Słuchajcie, jeżeli chodzi o temat Denisa i tak dalej, y, my wewnątrz organizacji o tym rozmawialiśmy i teraz będzie statement, który myślę będzie dla wszystkich istotny. Po pierwsze, słuchajcie, Federacja Fame nie jest sądem i my nie będziemy wydawać żadnych wyroków i tak dalej. Raz już popełniliśmy ten błąd y, przy Boxdelu, więcej nie będziemy się uginać presji społecznej. Dopóki nie ma jakichś, e, nie wiem, powodów, zarzutów e, prokuratorskich i jakichś takich innych działań, my naprawdę nie chcemy się udzielać. My robimy rozrywkę dla was. E, Większość rzeczy, których robimy, e, to są e, tematy związane z freak fightami. My chcemy dostarczać wam rozrywkę i, i do momentu, do którego nie będziemy tak naprawdę mieli jakiegoś konkretnego powodu, żeby e, działać w jakiś bardziej skomplikowany sposób niż, e, nie wiem, e, kary dla zawodników za niewykonanie czegoś, nie chcemy tego robić. My jesteśmy inkubatorem dla pewnych ludzi, którzy później e, tworzą z nami kartę walk i na tym chciałbym zakończyć ten statement. Denis e, w tym momencie e, miał rozmowę z włodarzami, e, Boxdel również się do tego odniósł. To są tematy, które załatwiliśmy wewnętrznie i wkrótce będziemy też e, pewne rzeczy wyrzucać na wierzch, ale też nie do końca chcemy doprowadzać do tego, że teraz federacja za każdym razem, kiedy się będzie pojawiał jakikolwiek materiał na kogokolwiek, będzie stawała po jednej czy po drugiej stronie, jeżeli nie ma, nie ma ku temu takich stuprocentowych dowodów, czy też działań e, ze strony służb czy innych organów, które będą za to odpowiedzialne i tyle. E, I myślę, że, że, że w ten sposób w jakiś sposób rozwieje, e, rozwieje te wątpliwości, a jeżeli nie, no to dopytajcie, jak najbardziej odpowiem.